W sumie na pola dawno nie grałem. O, podobne M S-y, sześćdziesiąt parę. Dalej na V I P-a zbierasz czajf? Po co zbierasz na V I P-a? Ty masz moda tutaj. O, to nie siada, okej. Oj, oj, oj.
K O.
I to, co robił Ni, to jest chyba specyficzne na jakieś postacie, dobra. A, nice. Byłem w trakcie ciosu, to nie mogłem zablokować. Mm, midek.
K O. Round three. Fight.
Boom. Zablokuję to? Nie! Coś dziwnego. O, dobra.
K O.
Coś dziwnego robiłem, mnie trafił jakimś cudem w plecy, ale i tak się udało zablokować. Okej. O! To mnie złapało na wstawaniu. Znowu, kurczę, blokowałem. Nie zdążyłem zablokować najwidoczniej. Ja pierdzielę ten damage.
K O.
A, zjebałem combo!
You lose. Get ready for the next battle.
Co ty tam, Czajf, masz za historię? Przy okazji witam wszystkich na live streamie, widzę, że trochę osób się zebrało, także fajnie, że jesteście. Jak wam się podoba, oczywiście możecie followka zostawić i wbijać na, na YouTube'a i inne social media. Linki macie oczywiście pod streamem w opisie. No już mam demotion, no to blisko byłem z punktami. Najwidoczniej.
Za duży pressing to poleciał hopkick. Oj, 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 co ja zrobiłem za bullshit?
K O. Round two.
Siemano Pocek, siema. Tak jak Fenga nie było zbytnio na rankadach, to teraz jest go pełno? No tak, bo Ni wygrał Evo, to pewnie dlatego. No ja już Fenga cisnąłem od jakichś trzech czterech miesięcy, nie? Bo po prostu fun postać jest, ciekawa i tak dalej, jest dużo opcji grając Fengiem.
K O.
Różnorodny jest po prostu.
Three. Fight.
Ja pierdzielę, co ja robię za bzdury. No nie, <laughs> nie mogę nawet kucnąć pod tak wolnym ciosem.
K O. Round four. Fight.
Okej, wow. Ale to w plecy mnie trafiło. Chamsko. W locie mnie jeszcze przejął.
K O.
Dobra.
Final round. Fight.
Warzywne kombo, ale niech będzie. Dwie ręce.
K O.
Jest.
You win.
I tak wolę grać Fengiem niż Zafiną <laughs> czy Leo. Ja troszeczkę pograłem Zafiną, ale no łatwo nią było, w sensie no dosyć łatwo nią było wbijać rangi, nie? Bo strasznie ciężko się na nią ograć. Ale ostatecznie wbiłem nią tam jakąś rangę, jaką mam aktualnie najwyższą i przestałem nią grać, bo jakoś nie, nie mój playstyle. Nie podoba mi się.
Round. Fight.
Oj.
K O. Round two. Fight.
Wow, złapało? Z takiej odległości? Okej. Ta gra jest po prostu czasami z kosmosu, nie?
K O.
<laughs>
Round three. Fight.
O! Brian sporo zyskał? No fajne, fajne jest to przód, przód trzy, tylko strasznie wolne, nie? Ładowane przy ścianie. Ja pierdzielę, co ja za bzdurę robię? Bum! O nie!
K.
Dobra. Myślałem, że zabija, a niestety Rage Drive to był głupi pomysł, ale i tak się udało. Boom! Kempo. Ajajaj. Stepowałem, akurat mnie złapał. Nice.
K O.
Okej. Odzyskujemy powoli punkciki. Pro, mam problem z dobrym wykorzystywaniem tauntów. No Brian jest strasznie ciężki. To jest moja główna postać od Tekkena sześć, ale teraz już mało nim do, gram. Bo strasznie ciężki jest po prostu. Jakąkolwiek inną postać, co sobie gram, to mi jest, wiesz, umiem ją, umiem tą jakąś inną postacią dziesięć razy mniej, e, o wiele mniej meczy mam, a potrafię wbić wyższe rangi i jest mi po prostu swobodniej. Brian ciężki strasznie, szczególnie na jakimś tam poziomie już.
Round one.
Guilty Gear się odegrasz? No zobaczymy, czy kiedyś zagramy. Guilty Geara to ja praktycznie tam miesiąc czy dwa po premierze jak grałem, no to później już nie grałem. Guilty Geara. O!
K O.
<laughs> Cios ala, jak on miał Johnny Cage?
Fight.
Jajeczka? Okej, tak się tego nie da na pewno ukarać. No i znowu nie zdążyłem. Minimalnie za, za, za wolna reakcja była.
Round. Fight.
Ech. Tu mogłem go ewidentnie wybić, mi się wydaje. Bum, bum, bum.
K O.
Tak jest.
Round.
Linie lotnicze Marduka zostały zamknięte z powodu bankructwa. <laughs> No grało się, grało się Marduczkiem, grało. O, znowu mu się udało skonwertować w locie. Serio? Hm. Idealnie tą podcinę mi zrobił. Akurat jak haję robiłem.
Final round. Fight.
Oj, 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 co się stało? Mardukiem wcześniej grałem, co się stało, że dropnąłeś tego byka? Zaraz ci odpowiem. A w sumie nie wiem, wiesz, tak jakoś po prostu.
Cyk, cyk. Cyk, cyk. Dobra. Mardukiem grałem bardzo fajnie. Później z tego co pamiętam miałem chyba przerwę od Tekkena. No i jak wróciłem, no to już bardzo dużo Mardukiem pozapominałem, wiesz? I to jest najgorsze, że musiałbym od nowa przysiąść do postaci, dużo rzeczy sobie powtórzyć i, i tak dalej, nie? To głównie często jak jakąś postacią gram, dosyć krótko, po przerwie wracam, no to dużo pozapominałem i, i wolę sobie piknąć kogoś, kogo znam od zawsze, na przykład, nie wiem, jakiś Mishimy, Briana, niż Marduka, którego musiał od nowa pikować.
Round one. Fight.
Ale mnie złapał. Nie lubię tego, jak w trakcie ciosu przeciwnicy mogą łatwo złapać, nie? To mi się strasznie... Okej. To mi się strasznie nie podoba. O! Ja, pięknie na C H siadło.
Round two. Fight.
O! No tak, bo to jest chyba homing, nie? No to nie było opcji, żeby mnie nie wybił.
K O.
Dobra.
Round three.
Mamy to. Jeszcze jedna rundka. U. Znowu jakoś dziwnie tam moja postać plecami stanęła. Mm, i lołek. <gasps> Źle wstałem i mnie jakoś złapało, co?
Round four. Fight.
D B trzy, no wiem, przed chwilą używałem, tak, co na C H fajnie złapało, no. U. Muszę jeszcze rozkminić, co robić po, na ścianie po tej nowej taktyce, bo kiedyś robiłem często D F cztery trzy, czyli te dwie nogi, bo to dawało wall splata, czyli wiecie, mm, na ścianę wrzucało przeciwnika. A teraz D F cztery trzy zmienili to. I to już nie wbija na ścianę.